Cześć, dziś zaprezentuję Wam łososia MOWI, łososia świetnej jakości, który posiada certyfikat do użytku na surowo. Pokażę Wam również, jak łatwo z tego łososia wyciągnąć ości. Wcale to nie jest takie straszne, jak niektórzy myślą. Nie jest to wcale takie trudne, jakby się komuś wydawało. Przeciągamy ręką wzdłuż ości, żeby ości się bardziej nam uwydatniły. I po kolei wyciągamy pod delikatnym kątem. Proszę bardzo. Ość za ością wychodzi. Więcej ości poza tymi, które są tu widoczne, nie ma, co jest też bardzo wygodne, ponieważ nie ma zaskoczenia, że ktoś jakąś ość pominie. Wszystkie ości są duże, jak widzicie. Nie ma drobnicy. Bardzo szybko wychodzą. Jak widzicie, praktycznie nie zostaje mięso na tych ościach. Jedyne to to, co przypadkiem troszeczkę podłapie, skubiąc ostkę. Warto zaznaczyć, że w filecie z łososia ości kończą się w 3/4 fileta. Nie idą przez cały filet. Zresztą jak w innych rybach. Należy o tym pamiętać. Łososia MOWI dostaniecie w Mat-Teamie w bardzo dobrej cenie. Oczyszcza się go szybko, zajmuje to kilka minut. Brzuszki można upiec i na przykład dodać do sałatki lub do innych dań. Sam filet smakuje bardzo dobrze na surowo, o czym się, mam nadzieję, przekonacie. I to by było na tyle.